Cześć, witamy was w kolejnym odcinku na tym kanale. Z tej strony Hubert.
Bartek.
I Janek.
I dziś gramy sobie w Granny Chapter jeden. No i dobra. Więc na początku ja będę grał, później Bartek, a później Janek.
Janek, który wiecie, co będzie zrobił.
Nie.
Hubert, powiedz, co będzie Janek robił.
Okej, więc delikatnie mówiąc, bał się.
E, a inaczej?
Nie, no.
Ja też będę się bał teraz.
A inaczej...
Te, inaczej dalał mocz, ale dobrze.
Tak.
Więc D jeden, okej, gramy bez Nightmare Mode, bo nie chce mi się. E, tak. Dobra, e, siema, siema, dobra, gramy.
No siema, siema, dobra.
Siema, siema, z tej strony.
Ale nie chowaj się jak w Janka odcinku, że ciągle przesiedliście się cały odcinek w skrzyni.
Siema, siema, z tej strony dwa tysiące dziesiąty Patryk.
W ogóle nie warto zrobić, bo mogłeś od razu pójść do kuchni.
Siema, siema, z tej strony Patryk dwa tysiące dziesięć.
Jeśli grasz na easy. Ty grasz na easy?
Tak.
No to idź, no to idź do kuchni. Tyle jeżdżenia Janka.
Nie.
Dobra, czekamy aż Granny przyjdzie.
Po co?
<laughs>
Psujemy!
Dobra, więc okej, przyszła.
Przyszła i teraz trollowanka srakenka.
Tam, do, szybko! Nie tu! Czy mogłeś w sumie? Jeśli znajdziesz melona, to jesteś Bogiem.
<laughs> Dobra, teraz tu pójdę. Ja wiem, że nie otworzyłem wszystkiego, co nie?
No nie.
E, melon może być w szopie.
Może być, może, masz rację.
A nigdy nie wiadomo.
Okej. Szybko.
Nie, kołowrotek.
Dobra, kołowrotek jest.
Schowaj się, bo ciebie widzi.
Okej.
Upadł mi telefon.
Okej, upadł mu telefon. Ej, ona tu wejdzie zaraz.
Nie.
A szkoda.
Nie może wejść do... do nie, do szopy może.
Szopy. No to właśnie o to mi chodzi.
A, do szopy.
Mag, mogłem rzucić tutaj koło zębata.
Bim bam.
Damn, mogłem zrzucić.
Bim bam. Bim.
Myślisz, że wyszła już z szopy? To pójdę po cogwheel.
Chyba nie wyszło, ale okej.
Ale Janek, w ogóle ty nie obserwujesz.
Dlaczego?
Dobra, czekam aż tutaj przyjdzie.
Ja się patrzę.
Bartek, czy dobrze zrobiłem, że tu zrzuciłem i nie poszedłem, bo czekam,
Bardzo dobrze.
No chyba.
bo ona tutaj przyjdzie. Okej, leci.
I teraz tam, i teraz tam idź po kołowrotek, rzuć kołowrotek, weź kołowrotek. Y
No co?
I ona tu nie wejdzie oczywiście do tej sfery.
Powiedziałeś, rzuć kołowrotek i tak dalej, rzuć kołowrotek albo...
Ale zobacz, Janek, co się dzieje.
No widzę o tym. No widzę, teraz schodzisz na dół.
widzę o tym.
Właśnie kliknąłeś i...
Dobra, jej tu nie ma.
Bierz kogel i, i uciekaj.
No. Weszła...
Nie, rzuć najpierw jego, go tutaj.
Nie.
Dobra, i uciekaj, uciekaj, uciekaj. Mogłeś wziąć kogel chociaż.
I cały plan poszedł się. I cały plan poszedł jeszcze dalej.
Dobra, czekamy aż wyjdzie.
Tak, tak. Tak słownie.
Mam procent.
Będzie widać, co nie?
Tak. I nagle tak babcia wyskakuje przez okno.
Mam pro.
O! Masz bóg, masz bóg, masz bok!
Dobra. Dobra, wiem, spokojnie.
Bóg jest ci potrzebny.
Zero.
Miałeś darmowy młotek.
Tak, nie widziałem.
I to nie żartuję, miałeś darmowy młotek.
Dobra, ja nie umiem grać.
Albo i nie młotek. O!
Oj.
Weaponki!
Dobra.
Szybko! Nie, czekaj! O to rozwal, rozwal to, rozwal to! Wiesz do czego są weaponki?
Bar- Ta Bartek taki...
E, tak.
Bartek nauczyciel...
Do shotguna.
Wiem.
Ej!
Znaczy nie do shotguna, tylko o tutaj.
Od dzisiaj Bartek to jest nauczyciel w grania w grany.
I bierz strzałkę i zastrzelić sobie babcię.
Przez strzałkę i tak.
Wiem, wiem.
O, jeszcze nie strzel...
Albo...
Jest!
Zrobić babkę.
Wyrzuciła ci!
Odbiorę.
Wiem, ale ja sobie wezmę.
Zrobić babkę
About
Kulturalnie, mamy dwie
albo
to...
minuty.
odbloki.
Ja ogólnie spróbuję zestrzelić ten wazon i dam Bartkowi grać.
Z, z, ten, ten obraz zrzuć. I pociągnij za dźwignię.
Pa, pa, pa.
Ja wiem, tam jest przejście.
Pa, pa, ri, pa, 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 pa.
I miałeś gdzieś książkę.
Okej, ale mi niepotrzebne są easter eggi, Bartek.
Ale, ksio- ale tam może być jakaś rzecz. I to nie żartuję.
Ło, za pierwszym razem trafiłem.
To zrobię albo.
Janek, weź nie szuraj.
A ja nic nie robię.
Weź sobie najpierw strzałkę.
Jakie to smutne.
Strzałkę najpierw.
Nie. Kurde, ten...
<laughs>
Ej, i teraz się tu gdzieś to rozkręcało.
Nie.
O, dobra. Dobra.
To się nagrywa?
Mam nadzieję, że nie stała. Tak, dobra.
O, tutaj. I tutaj pewnie będziesz miał master key.
A Master Bola.
Zgaduję.
Master Bola byś miał.
Karki, dobra. I teraz Bartek graj.
Karki. Dobra.
Żeby było specjalnie. No!
Wujek nam wszedł do pokoju. Przepraszamy za to, wygoniłem go. Ale... <laughs> Wygoniłem moją, moją, moją pałę, którą sobie tu mam.
Tubą.
Tubą.
Wuwuzelu.
Tubą.
Wuwuzelu.
Tub, tuba W W Z. Jak chcecie taką pałę, jak chcecie...
Ale weź nie szuraj o tym o ścianę.
Jak chcecie...
No patrz, jak porysowałeś.
O fuck, sorry. A nie, to by było już wcześniej.
Tak?
Tak. To było wcześniej.
Tak. No to było wcześniej.
No faktycznie. Nie, no jak nie było.
Było.
Nie.
Było.
Nie.
Jaki to kolor? Ten twojej ściany tutaj?
Żółty.
Chociaż to normalnie tu białki w przypadku. Rodzice się nie skapną.
Skam, skam.
Nie skapną.
Dobra, nieważne. Jak ci idzie? A, idzie, dobra.
Jest.
Taki...
To Bartek chwilę pogra, później ja. Okej. To leć do...
Ja? Ja nie umiem grać.
Później ja, później ja.
A, no dobra.
Dobra. Więc leć do tego, do szybko po karkej.
A ja sobie pójdę po kanapę.
Zostawić i y, zrzuć go. Patrz. I zrzuć do... Właśnie. Dobra, weź to, no i szybko się schowaj. Pod, y, kucnij, kucnij.
Hmm. Dawaj, jak, jak wy w ogóle tak chcecie uciec tak przez samochód, czy przez...
Nie wiem. Zobaczymy. Ile będzie?
Albo czy, czy przez jakiś inny tam sposób?
Nie, są tylko te dwa.
Bim bam, a, aha, aha!
Jest samochodem. Ej, ona idzie w ogóle?
Idzie, idzie, na pewno idzie.
Nie możesz po prostu cheatować. Nie możesz dać, nie możesz dać się zabić, a
No easy, łatwo w sumie jest.
No bo ona jest wolna.
potem...
No.
Nie możesz dać się zabić, a potem ścitować?
I nie słyszy nas. I skrzypienie. I skrzypienia nie słyszy.
O! Idzie. O, weszła. Dobra. Po pierwsze, zamykamy to
Czy ty chcesz...
i puszczamy. I do widzenia, babciu.
Czy ty zabijesz babkę?
No.
A ona to wyważy, jak się nie włoży.
Ty ją zamknąłeś.
Patrz. I po chwili.
Uciekaj, no korzystaj z czasu.
A no w sumie.
Miałeś z piętnaście sekund przez to. Więcej.
E, zaraz, zaraz. E, dobra, już wiem gdzie iść.
Otwórz wszystkie, wszystkie...
No i ta tuba upada.
Mhm.
No to dobrze.
No to freestyle może być.
Tak, ale ja, ja nie przeszłam po freeze trap.
On przyszedł po coś więcej.
On przyszedł, żeby zajumać babkę, spotkać pacia.
Co to jest? Sejfki.
Okej, nie najgorzej.
Nie najgorzej mogło być i tak lepiej.
osiem minut już nagrywamy to.
Mhm.
Kurde, ja nie wiem jak, jak przejść.
No,
Dobra, mogę?
Dobra, weź.
nie wiesz. No nie wiesz.
Mm. Dobra, więc teraz y, witam was wszystkich.
A nie powinien Janek?
Ale nie chcę.
Bim, bom, bom,
Mięso.
Nie, tak nie było wcześniej.
Było.
Nie, nie było, Janek.
Było!
Nie było.
Było!
Nie było.
Było, ja nie chcę grać po prostu. Ja nie lubię babki.
Bartek, chodź. Jak chcesz, to możesz już przyjść.
No co?
Kurczę, nie mamy tego crowbara, szkoda. Bo by się przydało. Iść tędy? Bo może wstała już, a ona zabiłeś ją gdzie?
Czyli tak.
Co nie?
W saunie, dobra. To się zrespi w piwnicy.
Pełno?
No dobra, to patrz.
Do szafy.
Myślisz, że wstała już?
Na pewno.
Dobra, to zróbmy coś takiego. Dropniemy. I uciekamy tam.
Get the best.
Dobra. Leć sobie. Teraz ty, Bartek.
Już jestem przy sej. Jestem tutaj?
Ja nie wiem, czy ta Granny przyszła tam, gdzie rzuciłem i czy wstała.
Na pewno.
To ja umiem latać.
Jeśli nie, to po prostu się zesramy. Kurde!
No czemu? Do samochodu będzie. Mamy najwięcej części do samochodu w tym momencie.
Janek dokończy. Dokończysz gramy.
Czyli się zabiję.
Do...
No to jak chcesz, to spróbuj.
Chodź, Janek. Dokończasz.
Nie wchodzę.
Dokończasz.
Nie.
Dokończasz.
Nie!
Dokończasz.
Nawet ja się nie wydzieram.
Ale ja nie chcę.
Ale musisz. Dla wyświetleń.
Nie chcę.
Dobra, niech mu będzie.
Nie, nie chcę.
Dobra.
Dla wyświetleń.
Nie.
dziesięć minut.
Dobra, to jeszcze z dziesięć można nagrać.
dwadzieścia minut to na pewno będzie.
To weź tego engine parta.
Po co, Andrzej?
No bo do samochodu, Bartek.
Ale ty rzuciłeś bezsensowne miejsce tą.
Co?
E, no. Crowba, crowbara.
O.
Crowbara.
Crossbara.
No?
Crossbowa, przepraszam.
Przy drzwiach.
Ból głowy.
No właśnie, to jest bezsensowne.
Nie, no jak? E, patrz. Zrobisz to samo.
Czekaj, czekaj, jeśli przywołam ją tutaj, pójdę po crowbara.
Jakie rozkminy tutaj się robią.
Crossbowa.
Crossbowo.
Jakie rozkminy tutaj są, a dzisiaj, a dzisiaj jak wiecie, jest mecz.
No Bartek, a nie łatwiej byłoby ją zwabić do sauny, za, zabić ją w saunie, tak.
Nie, łatwiej, łatwiej było.
Polska z Izraelem za ile minut? Za dwadzieścia pięć i pół.
Idzie tutaj babka ta. O, idzie babka.
To jest bab, babinka taka.
Misza, mój kolega, tak no, czekaj.
Mogę teraz? Ten z Białorusi.
<laughs>
Tak. Dosłownie.
Bartek, ale masz engine parta.
Tam jest. Strzałka.
I zrzuć ją tu.
No i strzeliłem też. I teraz mnie babcia zabije. No, jest!
Co?
O!
No co?
Mówiłem, że masz darmowy młotek. Albo coś innego.
Gdzie ona? Skąd ona przyjdzie? Stąd.
Ona przyjdzie chyba stąd, albo z góry.
Ale masz podgląd na wszystko, więc nie zaskoczy cię, nie zaskoczy cię z góry.
No, mówiłem, że z góry. Bo nie ma innej opcji.
W łeb, w łeb, w łeb celuj, żeby było śmiesznie.
Psiuf!
Popchnij ją. Wyjmij, wyjmij, szybko wyjmij, bo się położy na to. Mogę teraz ja?
Jasno. Czekaj. Dobra.
Dobra, więc ja lecę szybko po engine parta. Bartek, chodź tu.
No daj mi to.
A, tu jakieś pomieszczenie w ogóle.
Gdzie?
A tu.
No to jest piwnica. A, tam, tam potrzebujesz te, tajnego kodu. Tutaj musisz nożyczki.
Dobra. Wiem, wiem, wiem.
Ja ci ją zabiłem.
Mhm. O kurde.
Ty, Bartek to morderca babci.
Bardzo nieładnie.
Bardzo.
Że co?
Zabiłeś babkę.
Ale to zła babka.
A, to, no to niech zostanie jeszcze zgwałcona.
Nie wiem, czy ten film zostanie zablokowany.
Ej, co ja robię nie tak? Dlaczego ja nie poszedłem do piwnicy?
A czemu ja zrzuciłem Elma? Bez powodu. Z, z szóstego piętra.
Bartek, patrz. Gdzie się tędy idzie? A, tędy poszedłem. A ja w kółko szedłem.
Wręcz potrzebujesz.
No.
Rage'u takiego fajnego?
Ej, jeśli masz jakąś rzecz, zrzuć do piwnicy, zrzuć do sauny.
Nie mam.
Mm. And a granny's house.
A nie, mam amunicję. A nie mogę wziąć tej amunicji.
And a granny house.
No to jest tak w ogóle amunicja, tak w ogóle.
Nie chcę, to jest amunicja.
No wiem, co to jest amunicja.
No właśnie.
Ale do czego służy?
Do shotguna.
Grany.
Do shotguna.
No tak, ale... Ale po co?
Żeby złożyć shotguna i zabić babkę.
Tak po prostu?
No.
Tak z dupy?
Ten film zostanie zablokowany.
Nie? Dobra, ale wiesz co? Ale nie, bo ja jestem ciekaw, bo ja... No to tam bardzo ten film zostanie... Ale nie, ja jestem ciekaw.
Czego jesteś ciekaw?
Ja jestem ciekaw tego, czy... Czy jak...
Bartek, jak myślisz, czy babka już wstała?
Hmm.
Czy babkę po prostu ten...
Czy minęły dwie minuty?
Ten shotgun zabija?
Tak, zabijam.
Ale tak...
Tak po prostu.
Tak...
<laughs>
Ale nie, że tak na zawsze?
Nie.
Nie, na dwie minuty i trzydzieści sekund.
Janek, nie udawaj nuba, grałeś w to.
No grałem, ale nigdy nie strzelałem do babki.
Nie mogę nastrzelić do babki.
Opowiem jedno. Możesz mordkę zamknąć?
Film zablokowany.
Bartek, jak myślisz, wstała? Dobra. Ja potrząsłem dzwonkiem, więc...
Wstała na pewno. Wstała na pewno.
Dobra, teraz ty graj.
Dobra.
My się zmieniamy tak, żeby było sprawiedliwie. Ogólnie potrząsnąłem dzwonkiem.
No zostań tu.
No i co?
Och, się przestraszyłem. <laughs> Ja myślałem, że nie zareagujesz.
Ej, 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 patrz!
No co?
O kurde, zamknęło drzwi.
No bo to ona zawsze zamyka.
Serio?
No. Chyba że szybko strzelisz, to wejdziesz przez to. Albo jak ona...
O, książka.
Ale po co nie? Bartek, tracisz czas. O, masz pomysł, poczekaj.
Czekaj, ale...
Bo nie otwarłeś, nie otwarłeś wszystkich szafek w kuchni. A masz teraz na to dużo czasu.
Ale książka, wiesz co daje?
Dużo czasu na przyjaciele nie trzeba marudzić.
No, easter egga, tak. Ja przecież to grałem w to. No i ci się pojawi demon, tak.
A coś mówiłeś?
A.
To też może zabić babkę. Znaczy oślepić tylko ją.
Remote control?
No, zobacz.
To jest pilot. No, na to właśnie. Używaj.
Car battery i pepper spray.
O! Pepper spray. Dobra, a, a ciąg dalszy za tydzień.
To za tydzień, za, a za dwa dni.
Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój, mój kanał Huberta, Janka i nasz wspólny.
Druga część Granny. Bo nie chce nam się grać długo po prostu.
No tak.
No i siemka.
Więc pa!
Wypijemy.